Fatalna sytuacja w Agorze. 6 spółek z grupy Agory chce zwolnić ponad 160 osób. Co dzieje się w Gazecie Wyborczej, co dzieje się na portalu Gazeta.pl, że sięgają po tak drastyczne cięcia? O tym wszystkim w najnowszym wideokomentarzu. Karol Gac. Zapraszam. Ta informacja przeszła nieco niezauważona, bo był okres świąteczno-noworoczny, bo wszyscy zajmowaliśmy się czymś zupełnie innym, ale media branżowe odnotowały, że Agora szykuje się do dużych zwolnień, bo choć liczby teoretycznie być może nie robią aż takiego wrażenia, to dane procentowe pokazują, że jest źle. Źle się dzieje w Agorze, która tnie zatrudnienie, a przynajmniej chce je obciąć. I już śpieszę ze szczegółami, bo okazuje się, że w komunikacie giełdowym poinformowano, że Gazeta Wyborcza chce zwolnić do 60 pracowników, czyli blisko 13,5% wszystkich obecnie zatrudnionych w spółce. Z kolei portal Gazeta.pl do 63 osób, czyli 1/4, bo to aż 26% zatrudnionych, a Eurozet Consulting do 13 osób, a więc 20%, blisko 21% zatrudnionych. W każdej ze spółek cięcia mają objąć osoby z obszaru wsparcia operacyjnego, sprzedaży, wsparcia biznesowego i redakcji. Zwolnienia zaplanowano od 20 stycznia do 28 lutego tego roku, a więc najbliższy miesiąc, dwa to czas zwolnień w Agorze. I z jednej strony teoretycznie nie powinno się cieszyć z niczyjego nieszczęścia, biorąc pod uwagę, że przecież pracę stracą ludzie, którzy bardzo często nie odpowiadają za to, co dzieje się w Gazecie Wyborczej, co dzieje się, jeśli chodzi o linię redakcyjną. Ale z drugiej strony, biorąc pod uwagę wpływ Gazety Wyborczej na polski rynek medialny, na polską scenę polityczną, biorąc pod uwagę jej linię redakcyjną, biorąc pod uwagę jej zaciekłe ataki na środowiska nie tylko polityczne, ale szeroko pojętej prawicy, środowiska konserwatywne. Biorąc pod uwagę, ile przez ostatnie 3 dekady Gazeta Wyborcza zrobiła złego społeczeństwu, ale także Polsce. Ile toksyn sączyła w umysły Polaków, cała ta pedagogika wstydu, całe to formatowanie ludzkich umysłów, to wszystko dzieło Gazety Wyborczej, która owszem, dziś nie ma już takiego znaczenia, jakie miała na przykład 20-30 lat temu, kiedy niemal każdy zaczynał dzień od Gazety Wyborczej, a przynajmniej Gazeta Wyborcza mówiła, kto jest dobry, a kto zły i co powinno się myśleć na dany temat.
Nie, rzeczywistość medialna, polityczna uległa oczywiście drastycznej zmianie. Gazeta Wyborcza dalej jest istotnym punktem, jeśli chodzi o rynek medialny, ale jej znaczenie znacząco uległo znacznemu osłabieniu. Nie zmienia to jednak faktu, że biorąc pod uwagę to, jak wielokrotnie zachowywała się Gazeta Wyborcza, biorąc pod uwagę to, że przygotowywała wręcz listy proskrypcyjne, kto powinien zostać zwolniony, to jak Gazeta Wyborcza dopingowała rozwalanie różnych tytułów prasowych, jak dopingowała, by zwalniać ludzi prawicy, no co cóż. Trudno się dziś nie uśmiechnąć przy takich wiadomościach. Trudno nie mieć jednak pewnego poczucia satysfakcji. Ale oczywiście ocenę pozostawiam Państwu. Patrząc dalej, firma uzasadnia tę redukcję transformacją obszaru cyfrowej działalności grupy kapitałowej Agory, która w obecnym modelu funkcjonowania nie jest efektywna. W celu dostosowania się do realiów rynkowych oraz możliwości finansowych grupy kapitałowej Agora została podjęta decyzja o likwidacji części stanowisk pracy, likwidacji stanowisk o powielającym się zakresie obowiązków oraz automatyzacji wybranych procesów, co skutkuje zmniejszeniem zapotrzebowania na pracę, poinformowano w komunikacie. Do tego oczywiście mamy szereg innych takich typowych korporacyjnych sformułowań, korporacyjnej nowomowy. W komunikacie na przykład zapewniono, że spółki przeprowadzą zmiany z dbałością o pracowników, oferując im ustawowe odprawy oraz podejmując inne działania osłonowe i wspierające, które będą przedmiotem ustaleń ze związkiem zawodowym, Radą Pracowników i przedstawicielami pracowników. Do tego sama spółka Agora zamierza zwolnić do 20 pracowników w obszarach wsparcia biznesowego i operacyjnego, zaś grupa radiowa Agory i Eurozet łącznie do 10 osób w obszarach wsparcia operacyjnego, sprzedaży, wsparcia biznesowego i redakcji. Ale, szanowni państwo, ogółem, jak już wspomniałem, Agora w ramach tych redukcji zatrudnienia zwolni do 166 osób, czyli około 6,5% łącznej liczby jej pracowników. Koszty zwolnień obciążą grupę Agory za czwarty kwartał 2025 rok. Jej wynik, rzecz jasna. Ale to oczywiście nie jedyne problemy Agory, bo ta ma ich całkiem sporo w ostatnim czasie. Chociażby w poprzednie zwolnienia grupowe dotyczące Gazety Wyborczej i Gazeta.pl zostały przeprowadzone przez Agorę na początku 2024 roku. Wówczas objęły około 180 pracowników. W ramach zwolnień Agora rozstała się wówczas prawie z wszystkimi pracownikami działu korekty oraz około 20 pracownikami warszawskiej drukarni, a także wieloma dziennikarzami, między innymi większością osób zespołu Big Data.
To wszystko zmiany, które miały miejsce 2 lata temu, no, bo na początku 2024 roku. Dziś Agora chce zwolnić ponad 160 kolejnych osób. Do tego jeszcze Agora zamknęła swoją warszawską drukarnię. Spółka przeniosła druk Gazety Wyborczej i kilku związanych z nią magazynów do Polska Press, rezygnując z własnej drukarni na warszawskim Żeromniu, co miało przynieść około 6 milionów rocznie oszczędności. Do tego w konsekwencji firma zwolniła latem około 50 pracowników z obszaru druku. Ale jeszcze chwila o liczbach. Grupa kapitałowa Agora w trzecim kwartale 2025 roku, a więc już ubiegłego, wypracowała wzrost przychodów o 10% do 368 milionów złotych, głównie dzięki wyższym wynikom kin Helios i dystrybucji filmów. W ten sposób strata netto zmalała z 11 do 5,3 miliona złotych. No tak, bo szanowni Państwo, trzeba pamiętać, że Agora to nie tylko Gazeta Wyborcza, to nie tylko portal Gazeta.pl, to również sieć kin Helios. O tym warto także pamiętać, udając się na przykład na seans. A więc słaba sytuacja finansowa, słaba sytuacja w Agorze, która chce zwolnić, planuje zwolnić ponad 160 osób. Zobaczymy oczywiście, jakie będą kolejne ruchy. Z mojej perspektywy im gorzej dla Agory, tym lepiej dla nas wszystkich, tym lepiej po prostu dla Polski. Więc najlepiej by było, gdyby Agora po prostu się zamknęła. No ale to oczywiście tak szybko, tak łatwo się nie wydarzy. Inna rzecz, że oczywiście rynek mediów generalnie jest trudny, no ale to już jest zupełnie, zupełnie inny temat. Na koniec, jak zawsze, prośba do Państwa o komentarz. Proszę pisać, proszę komentować, jak Państwo to wszystko oceniają, jak Państwo to odbierają. Sekcja komentarzy jest do Państwa dyspozycji. Karol Gac, kłaniam się nisko.